Nakaz aresztowania Do Kwona w Korei. Od tego zaczynamy dzisiejszy Crypto Newsflash. Cześć, z tej strony Mike, witam w samo południe. Crypto Newsflash, czyli najszybsze w Polsce wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain. Zaczynamy dzisiejszy odcinek. Przygotuję sobie tylko tutaj odliczanie. To tylko dziesięć minut, a będzie kupa zabawy. E, tutaj troszeczkę, dobra, dziesięć ustawione i zaczynamy od hitu dzisiejszego dnia, a mianowicie, słuchajcie, e, Południowa Korea wypuściła nakaz aresztowania założyciela koreańskiego Ponzi, czyli Terra Luny, Do Kwona. Więcej możecie przeczytać tutaj na Watcher Guru, więc wejdźmy sobie do Watcher Guru. Zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczcie, wypuścili nakaz aresztowania Do Kwona. Na całym świecie były różnego rodzaju dochodzenia. Sąd w Seulu wypuścił nakaz aresztowania, a także pięciu innych osób. E, taka informacja się tutaj pojawiła. Zobaczmy od razu, jak wygląda kurs Terra Luny Classic, oczywiście, bo tam były duże wzrosty. Lunc, Lunc. Lunc, Lunc, trzydzieste trzecie miejsce. Także Lunc, Lunc spadł już o piętnaście procent, dwadzieścia osiem tysięcy dziewięćset kołdunoshi. Kosztuje w tej chwili, wypuszczona została ta informacja. Oczywiście zobaczymy, bo nakaz aresztowania, czyli są, ja nie jestem prawnikiem, to musiałby się prawnik powiedzieć, ale chyba są, e, można powiedzieć, e, dostatecznie dobre dowody na to, albo jest, istnieje podejrzenie, że człowiek raz, że może mataczyć, dwa, że faktycznie e, jest duże prawdopodobieństwo, że jest winny tego wszystkiego, stworzenia koreańskiego Ponzi. No i teraz zobaczymy oczywiście, jak to będzie się działo dalej, będziemy obserwować. Norwegia wybiera Ethereum do rozwoju C B D C. Bank Centralny Norwegii, czyli The Norges Bank, poinformował, że jego natywna cyfrowa waluta będzie oparta na Ethereum. Proszę bardzo, to nie własne, Ethereum, C B D C, spoko. Sygnalizowali zamiar przeprowadzenia testów cyfrowej waluty Banku Centralnego w ubiegłym roku. Pracują oni z nami, protokołem skalowania drugiej warstwy na Ethereum. Proszę bardzo, świetna informacja dla Ethereum, to jest oczywiście informacja z Norges Banku na technologii Ethereum i tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajna informacja. Przechodząc sobie dalej, Coinbase może zblacklistować Twoje zastejkowane Ethereum, tak pokazuje smart contract. Chodzi oczywiście o C B E T H, czyli C B E T H, czyli zwrapowane, zastejkowane E T H. Mają oni funkcję black, blacklistowania, ale żebyście się jeszcze tak strasznie martwili, taką samą funkcję ma U S D C, U S D T, B U S D, wszystkie właściwe stablecoiny, poza oczywiście zdecentralizowanymi. E, także słuchajcie, w międzyczasie bardzo duża ilość na Coinbase jest stakeowana, ale musicie być świadomi. Pamiętajcie, że każdy pośrednik będzie miał prawo cenzury i mogą generalnie zamrozić. Okazuje się, że coś będzie powiązane z między innymi Tornado Cash i zostanie to zamrożone. Oczywiście wcześniej Armstrong sugerował, że nie będzie cenzury, ale jak to się mówi, gaz rurkę czy taką lagę zawsze dobrze w ręku mieć. Słuchajcie, C E O Celsjusza, czyli Maszyński, przedstawił śmiały plan tutaj wskrzeszenia, wskrzeszenia upadłej firmy. Także zobaczcie, nowy plan spowoduje, że firma zamieni się w kastodiana, czyli przechowującego kryptoaktywa ze strukturą opłat za różne transakcje. Tak, oczywiście krytyka na Twitterze się pojawiła, także Maszyński wypuścił nowy plan, nazwa kodowa Kelvin, czyli spadniemy do zera Kelvinów. No i generalnie rzecz biorąc, między innymi, między innymi tutaj zobaczcie, Maszyński zapytał pracowników, czy dwie firmy, które upadły, między innymi złożyły też bankructwo, porównał się do Pepsi Cola i do Delta, tylko że tam trochę produkty są, no i wiadomo, że Pepsi piją lepsi. Puma uruchamia własne N F T, właściwie nie w N F T, tylko Metaverse na New York Fashion Week, czyli jakiś tydzień mody nowojorski. Uruchomili właśnie tak coś, co oni nazwali Metaverse Experience. Ich projekt interaktywny jest nazywany Black Station, czy Black Station. Także jest tą jedną z topowych marek, którzy uruchomili. Zobaczcie, że można sobie tutaj w trzy D przeglądać różnego rodzaju rzeczy, buty i tak dalej. Jak cię nie stać na buty z Kalkuty, kupisz sobie w metaversie N F T-ka i tyle w temacie. Czy Binance, gdzie to jest? Czy Binance, słuchajcie, zobaczcie, mają być w sądzie, e, zostali chyba pozwani, pozwie ze względu na jakieś wyłączenia giełdy, tak, powiązane, pozew powiązany i zobaczcie, włoscy, a także międzynarodowi inwestorzy e, oskarżają Binance o spowodowanie strat ze względu na braki działania giełdy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ja pewien materiał w tym temacie też nagram i nie tylko szerzej. E, o tym, o, dobra, dowiecie się w swoim czasie, ale generalnie faktycznie wiemy, że giełdy, jak coś się dzieje na rynku, bardzo często przestają działać. Znaliśmy to z BitMEXa, znaliśmy to z Coinbase'a, także Binance, także jest pozew sądowy, który został złożony w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ludzie z powodu przesta-, e, tych działań, e, można powiedzieć, stracili pieniądze, ale nie tylko Binance, ale też Gemini, Kraken, wszyscy mieli problemy w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Przypadek? Nie sądzę. Przechodzimy dalej. Ford robi ogromny krok w kierunku Web trzy dzięki najnowszym wnioskom o rejestrację znaków towarowych. Ford złożył dziewiętnaście wniosków o rejestrację znaków towarowych, aby wejść w przestrzeń Web trzy, czyli chcą sobie tutaj znaki towarowe porejestrować. To nie są patenty, to jest ochrona znaku towarowego. dziewiętnaście wniosków zostało zło-, złożonych. Ford chce dołączyć do oczywiście świata Metaverse. No i generalnie między innymi będą robić N F T-ki sobie ich samochodów. Więc słuchajcie, nie będziesz miał niczego i będziesz szczęśliwy, ale będziesz mógł sobie kupić N F T-ka i ta prawie jakbyś miał samochód.
E T H W Core chcą, czyli E T H na Proof of Work, chcą, słuchajcie, dalej iść z forkiem dwadzieścia cztery godziny po tym merge'u, czyli E T H W Core planują oddzielić się od głównego blockchaina Ethereum i utrzymać wersję Proof of Work, aby dalej można było kopać po merge'u. Także ta grupa nie poddaje się, giełdy podchodzą tak nie wiadomo, ale wygląda na to, że zostanie, że to przetrwa. Zobaczymy im, jak to wyjdzie, moim zdaniem zdecydują giełdy. Ostatni news dzisiejszego dnia, C Z, Musk, Bezos, Gates i inni milionerzy stracili dziewięćdziesiąt trzy miliardy dolarów we wtorek. A co we wtorek, to zaraz w newsach. Oczywiście rynek się zawalił. Inflacja wyniosła osiem i trzy dziesiąte procent, prognozowano osiem i jeden procent. Dla mnie to było tylko oczywiście Fed najprawdopodobniej podniesie znowu procentowe, także najprawdopodobniej kolejne dziewięćdziesiąt pięć punktów bazowych. Także w Polsce P B punkty bazowe, a w Stanach base points, czyli punkty też bazowe, tylko po angielsku. Tak wygląda rynek. Bardzo mocno oberwali miliarderzy, tylko wiadomo, że te ich miliardy to są na papierze z posiadanych akcji i tego typu, i tego typu rzecz. No i co? Przechodzimy do rynku, zobaczmy, jak wygląda rynek. E, najpierw wachlarz Satoszowa dał zarobić, ale zasieki później nie wytrzymały, przebite zostały. Także pytanie, ja bym powiedział pięćdziesiąt pięćdziesiąt, bo jednak wzrost był, ale zobaczcie, wyszły za, za krzywe wzrostowe, te zasieki są rysowane niby do środy, ale nie zawsze w środę działa. E, także dało zarobić, ale dało też stracić. Zobaczmy euro U S D, no nie na piętnastominutówkach, tylko na dniówkach. Zeskalujmy euro U S D, euro traci, próbuje jeszcze odbijać co chwilę, ale traci. Złotówka też znowu zaczyna tracić do dolara, do euro już troszeczkę mniej, a jak do funta wygląda i do funta też zaczyna troszeczkę tracić, chociaż było, było, funt był już po pięć dziewięćdziesiąt, prawie po sześć złotych, później po pięć trzydzieści. Zobaczmy, jak wygląda Dixie, a Dixie znowu się buduje do góry. E, kruszce. Kruszce zaczynają spadać i zsuwają nam się tak naprawdę od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, chociaż srebro, zobaczcie, jak tutaj nam odbiło. Zobaczmy, jak wygląda miedź. Miedź też od marca się zsuwa, tu jest korekta, ale zobaczcie, szczyt nie przebił poprzedniego szczytu. E, zobaczmy jeszcze, jak wygląda ropa. Ropa nam też się powoli suwa. Niektórzy mówią, że będzie dziewięćdziesiąt i zobaczcie, osiemdziesiąt sześć nawet było. Nasdaq dostał, chociaż jest odbudowa, chociaż na ostatniej, zobaczcie, sesji, sesja mocno czerwona, mocno czerwona, sześćdziesiąt jeden, to był szczyt, szczyt nie został przebity. Więc spółki, proszę bardzo, jak to wygląda. Netflixy, wszystko, wszystko. Zobaczcie, jak Netflix, jak Facebook dostał po dupie. Zobaczmy jeszcze Twittera, tutaj od, odmiennie. No i Tesla, Tesla też bez, bez szaleństwa. To by było na tyle. Przechodzimy sobie do wstępu, znaczy do wstępu. Jeszcze chcę Wam jedną rzecz pokazać, bo dzisiaj wieczorem o dziewiętnastej gram mecz koszykówki, więc raczej, więc raczej nie będzie. Są już uruchomione N F T-ki N F T-ki Terra Luna. E, także jeżeli chcecie dostać, jest to darmowy N F T, no nie do końca darmowy, bo jest wymagane wsparcie zbiórki charytatywnej. N F T Terra Luna, już Wam pokazuję, jak to wygląda. Taki N F T Luna Millionaire. Będzie ich tylko sto jeden, e, tych N F T-ków. W jaki sposób go dostać? No jeden już został zarezerwowany dla mnie, drugi już napisał pierwszy człowiek. W jaki sposób go dostać? To są oczywiście jaja. E, a mianowicie wchodzicie sobie na kanał Mike Satoshi, wchodzicie sobie do karty społeczność i tutaj macie, e, wpisane zasady. Prosta dosyć, e, prosta dosyć sprawa, jeśli chodzi o zasady. Musicie wpłacić dowolną kwotę powyżej dziesięciu złotych na dzieciaki, które wspieramy, wysłać później do mnie maila, specjalnie założyłem Wam maila milionerzy kryptonaród kropka p l, tytuł Luna Milionerzy. Wyślij adres E T H i jeszcze udowodnij, że posiadasz lub posiadałeś milion lunców. Może być proof of codun, czyli na przykład wysłanie dowolnej transakcji. I generalnie ja nie sprzedaję tych N F T-ków, nie będę ich sprzedawał, pokrywam koszty transakcji, jeżeli spełnicie warunki. E, chodzi tutaj oczywiście o wsparcie dla dzieciaków, wymyśliłem, także wiecie, jeżeli uważacie, że ja tu jestem dla kasy, to, to generalnie rzecz biorąc szesnaście komentarzy się pojawiło pod tym postem, proszę bardzo. Także, a, a tutaj jest jakiś spamik oczywiście, to ten spamik nie pozostanie, nie pozostanie. Znałem zgłoś jako niechciane treści reklamowe lub spam. Dziękuję, do widzenia. E, mister Hyde, pozdrawiam. Pozdrawiam także. Jest to też na Twitterze. Jeżeli ktoś chce dostać takiego kolekcjonerskiego N F T-ka, e, Luna Millionaire z logiem Kryptonarodu, to jest to darmowa, przy okazji można wesprzeć dzieciaki. To by było na tyle, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o tego newsflasha. Jak nie zapomnę, to wkleję oczywiście link do Luna Millionaire, e, pod spodem do tego posta. E, dobra, dzięki za oglądanie. Tak jak mówię, nie wiem, czy dzisiaj będę, ale może jakiś film Wam jeszcze wrzucę. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!